Wczoraj się dowiedzieliśmy, że nasz Alanik Kwiecinski w więzieniu został wycwelowany. A to nam doniósł Ferrari. A my wiemy, że Ferrari się lubi obracać w środowisku transów. <laughs> To może być pomówienie, ale mówi, że osobiście zna tego gita. Bo żeby zostać gitem, trzeba wycwelować kilku świeżaków. No, a Alanik był świeżakiem, bo dostał tylko wyrok 2 miesiące. Przez 2 miesiące cwelowany, no bo żeby być gitem, to trzeba mieć wysoki wyrok. Wysoki wyrok, zasłużyć się, no i wtedy możesz cwelować cwelów. Chrzest na cwela to nie taki prosty. <laughs> Nie, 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 proszę państwa. Złapie cię kilku gitów i nawet nie ruszysz. I po kolei cię, no, cweluje. To taki chrzest, proszę państwa. Nikomu nie życzę więzienia, nawet takiego krótkiego. No nic dziwnego, że nie chciał się ujawniać Alanik nikomu, bo to nie jest sprawa do dumy. Rozumiecie? Nie ma czym się chwalić. No ale się wydało. Wydało się, że jednak w tym więzieniu przebywał te 2 miesiące. Dlatego od tej pory on tak się jąka <laughs> i szybko mówi. No ja też czasami się zająknę, <laughs> ale w więzieniu nie byłem w swoim życiu. Na szczęście, proszę państwa. No szkoda chłopaka, bo przystojny, fajny. Nie, nie myślę, że Alanik jest złym człowiekiem. Nie, no nie myślę. To trudno, stało się, to trzeba zapomnieć. On się musi uspokoić, dlatego ma on te właśnie depresje różne. To go nachodzi, te wspomnienia. Kurde, wyje kogut. O, tam stoi. No, proszę państwa, tylko współczuć mu należy. Nie, że tu ja mu chcę dojebać. Nie, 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 proszę państwa. Tylko powtarzam to, co Ferrari powiedział. Lubi transy. Zakłada Ferrari te jakiś tam swój postka, stronę internetową Trans TV. Nie ma czym się chwalić. <laughs> Ja się z transami nie zadaję. No to tyle na dzisiaj. Nara.